Wszystkiego najlepszego!
Wesołych świąt!
Dzień dobry, witam Państwa w ten magiczny czas Świąt Bożego Narodzenia. Pragnę Państwu złożyć z głębi serca najserdeczniejsze życzenia wszystkim Państwu, producentom przede wszystkim, klientom, dostawcom, wszystkim konsumentom, naszym partnerom biznesowym, naszym rodzinom, swoim członkom ze Stowarzyszenia Unia Owocowa, kolegom, koleżankom, wszystkim. Niech ten czas świąt pozwoli nam odpocząć, pobyć w ciepłej, miłej atmosferze, a nowy rok niech się uda to, co ma się udać. Niech nie przeszkadza nam nic, co ma nam przeszkodzić w tym, żeby przydarzyły się dobre rzeczy. Dużo energii, pozytywnego myślenia, spokoju przede wszystkim, zdrowia, wszystkiego co najlepsze. I żeby ten rok był dla wszystkich dobry.
Życzymy radosnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia, przede wszystkim zdrowia, żeby dopisały w te święta, ale także na cały przyszły rok. Jako dietetyk życzę wszystkim, żeby zmienili swoje nawyki żywieniowe, żeby je poprawili, jeśli jest taka potrzeba. A w dzień świąteczny, w Wigilię, kiedy mamy tradycję dwunastu potraw świątecznych, to chciałabym, żeby było choć dwanaście polskich warzyw i owoców. Znajdźcie je na swoim stole, mam nadzieję, że tak będzie. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia jeszcze raz, bo to ono jest najważniejsze i pomyślności w nowym roku. Życzy Team Dietetyczny.
Kochani, w imieniu aroniowców, aronii, jagodowców, polskich superowoców, warzyw, producentów, plantatorów, szkółkarzy, przetwórców, całego sektora chciałem życzyć Wam, drodzy konsumenci, drodzy członkowie tego sektora, spokojnych, wesołych świąt, pełnych ciepła i solidarności. Życzę Wam, abyśmy wspólnie w tym przyszłym roku i podczas świątecznego stołu pomyśleli, co było piękne w tym roku, co możemy zmienić, co możemy polepszyć, cieszyć się tą chwilą świąt, tego spokoju i patrzeć spokojnie w następny rok.
W tym świątecznym czasie chciałabym wszystkim złożyć najlepsze życzenia. Zarówno konsumentom owoców i warzyw, jak i producentom całej branży, która tak ciężko pracowała przez cały rok, żebyśmy warzyw jedli coraz więcej, żeby one były pyszne, żeby je dla nas wyprodukować. I wszystkim tutaj, którzy działają, żeby tych warzyw jedzono coraz więcej, żeby produkcja w Polsce się rozwijała. Ja ze swojej strony bardzo się cieszę, że możemy taki projekt realizować, że możemy monitorować co miesiąc spożycie warzyw i owoców i teraz w okresie świątecznym jest ten moment, kiedy wszystko sobie podsumowujemy, kiedy Po prostu możemy odetchnąć przy wigilijnym stole i powiedzieć sobie, robimy dobrą robotę i byle tak dalej, i tego sobie właśnie życzymy na następny rok.
Szanowni Państwo, w tym najpiękniejszym dniu w roku chciałbym złożyć serdeczne życzenia, aby ta wyliczanka, piękna wyliczanka na temat jabłek nam się speł- spełniła. A mianowicie, one apple a day keeps a doctor away, two apples a day keeps a fat away, but please remember, three apples a day makes tomorrow, tomorrow better than yesterday. Niech nam się te życzenia ziszczą.
Dzień dobry. Chciałabym życzyć wszystkim, żeby ten czas nie był przeznaczony tylko na siedzenie przy stole i zajadanie wszelkich emocji, stresów, ale przełóżmy ten czas na bycie z bliskimi i dla postanowień noworocznych, które będą dla nas i dla naszego zdrowia najlepsze. Wszystkim dietetykom, wszystkim naszym pacjentom, producentom życzymy w imieniu całego teamu wszystkiego dobrego na święta i Nowy Rok.
Korzystając z okazji, chciałbym w imieniu Stowarzyszenia Branży Grzybów Uprawnych i całego Core Teamu życzyć wszystkim rodzinnych, spokojnych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Żeby było zdrowie, trzeba jeść dużo warzyw i owoców, najlepiej naszych. A na nowy rok chciałbym wszystkim życzyć dużo optymizmu i pomysłów na to, aby sprostać nowym wyzwaniom, które przed nami stają.
W ten szczególny czas Świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć wszystkim konsumentom polskich owoców i warzyw, wszystkim odbiorcom dużo zdrowia, dużo y, szczęścia, dużo pomyślności, ale generalnie dużo rodzinnej atmosfery, żebyśmy w tym czasie mogli wspólnie siąść przy stole, znaleźć trochę czasu na wspólne rozmowy, ale też to jest czas taki, że musimy planować dalej naszą przyszłość, nasz rozwój, więc dlatego dużo życzę, dużo pomysłów, dużo rozwoju, dużo myślenia o tym, jak powinniśmy naszą branżę rozwijać, jak powinniśmy naszą branżę e, tak naprawdę pozycjonować na rynku europejskim, ale światowym. Życzę dużo gotowości do tego, żeby do wspólnych rozmów. Natomiast naszym producentom życzyłbym, żeby nie poddawali się, żeby myśleli pozytywnie, że żywność jest potrzebna, że będzie potrzebna, że nasi konsumenci czekają na to, co my wyprodukujemy. I to nie jest tak, że te koszty, które nam, nas tutaj e, troszeczkę dociskają, że to jest koniec naszej produkcji. My będziemy produkować dalej, bo robimy to od lat. Produkujmy, e, rozwijajmy się, e, myślmy pozytywnie, e, spotykajmy się, rozmawiajmy. To jest ten czas, kiedy podsumowań pewnych, pewnych te, tego, co było, ale też czas, kiedy powinniśmy pozytywnie myśleć o przyszłości i to my tą przyszłość powinniśmy kreować, my tą przyszłość powinniśmy planować. Także wszystkiego dobrego na ten szczególny czas Bożego Narodzenia. Głowa do góry.